Szanowni, szanowne panie i panowie senatorowie, szanowni dostojni goście dzisiejszy, dzisiejszego posiedzenia połączonych komisji. Chciałbym przedstawić najważniejsze tezy opinii przedstawionej przez Rzecznika Praw Obywatelskich, przez przygotowane we współpracy z moim biurem dotyczące procedowanej ustawy. Natomiast zanim dojdę do przedstawienia tych tez, chciałbym zwrócić uwagę na trzy okoliczności, które są ważne i o których chciałbym przypomnieć. Pan poseł sprawozdawca powiedział, że odmrożenie gospodarki powoduje, że następuje także odmrożenie wolności politycznych, które mamy na podstawie naszej konstytucji. Niestety moja rzeczywistość jako Rzecznika Praw Obywatelskich jest taka, że muszę regularnie interweniować w sprawach dotyczących braku możliwości korzystania z wolności zgromadzeń, co w kontekście zbliżających się wyborów prezydenckich ma istotne znaczenie, jeżeli chodzi o przeprowadzanie, przeprowadzenie kampanii wyborczej. Nie jestem oczywiście zdania, że należy teraz przywrócić stan poprzedni, prawny obowiązujący, ale być może znalazłaby się jakaś forma pośrednia między, między całkowitym zakazem a całkowitą wolnością zgromadzeń. Niestety rzeczywistość jest taka, że każda osoba, która próbuje demonstrować, nie tylko jest legitymowana przez policję, ale na takie osoby są nakładane kary administracyjne przez inspektora sanitarnego w wysokości około dziesięć tysięcy złotych. I chciałbym, żeby o, żebyśmy o tym pamiętali, bo to ma znaczenie z punktu widzenia planowanych wyborów. Druga rzecz, o której chciałbym powiedzieć, to to, że ten postulat, aby doprowadzić do ciągłości na stanowisku prezydenta, ciągłości państwa w tym zakresie, mógłby zostać zrealizowany, gdyby został wprowadzony stan nadzwyczajny. Już dwudziestego czwartego marca przedstawiałem taki pogląd, że to jest jedyny sposób na to, aby pogodzić różne racje, które stoją w sprzeczności ze sobą. I sytuacja tak naprawdę się nie zmieniła. To znaczy teraz, jeżeli nawet ta ustawa zostanie przyjęta, to i tak odbędzie się to prawdopodobnie, aby dopełnić tego terminu, który jest tak wymieniany w różnych przekazach, prawdopodobnie będzie musiało to oznaczać naruszenie niektórych praw konstytucyjnych. Natomiast jedynie artykuł dwieście dwadzieścia osiem Konstytucji pozwala na to, aby uległa odpowiedniemu przedłużeniu kadencja prezydenta Rzeczypospolitej. Po to mamy stany nadzwyczajne, w tym stan klęski żywiołowej. I, i to warto przypominać. Po trzecie, z ubolewaniem stwierdzam, że prace parlamentarne w Izbie Niższej Parlamentu trwały niezwykle krótko. No nie sposób nawet można było zareagować na te poprawki, które były złożone, złożone w trakcie i można tylko się cieszyć, że na forum Senatu możliwe jest przeprowadzenie debaty nad, nad tym, co tak naprawdę w tej ustawie jest i jakie ona ma wady bądź jakie ma też zalety. Oczywiście cieszy to, że nadzór i za wybory odpowiedzialna będzie Państwowa Komisja Wyborcza. To jest standard, który wynika też chociażby ze standardów Komisji Weneckiej, że nad, na, nad wyborami nadzór musi sprawować i wybory musi przeprowadzać,
Ja mam gorącą prośbę, żebyśmy uważnie słuchali mówców.
musi czuwać organ, który jest niezależny, który zapewnia no, maksymalną uczciwość procesu wyborczego. Natomiast niemniej w ustawie znajduje się kilka postanowień, kilka gwarancji, kilka rozwiązań, które no, muszą budzić wątpliwości. Wydaje się, że największy problem dotyczy terminów określonych czynności wyborczych. Lektura oraz interpretacja Konstytucji wskazuje, że Państwowa Komisja Wyborcza, przepraszam, Marszałek Sejmu powinien postanowieniem zarządzić datę wyborów, a następnie poszczególne czynności wyborcze powinny być dostosowane do kodeksu wyborczego. Natomiast ustawa przewiduje, że tak naprawdę to marszałek Sejmu będzie dokonywał określenia tych szczegółowych terminów, które mają niezwykle poważne znaczenie z punktu widzenia przeprowadzenia i realizacji całego procesu wyborczego. Co więcej, będzie istniała także możliwość późniejszego zmieniania tych terminów. Nie można tego zaaprobować, gdyż to może wpływać na korzystanie z praw i w tym z konkretnych praw, a w szczególności biernego prawa wyborczego. Wydaje się, że najpoważniejszym problemem w tym kontekście, i na tym chciałbym się skupić, jest kwestia zachowania zasady równości szans i zasady równości, która jest przewidziana w wyborach w artykule sto dwudziestym siódmym ustęp pierwszy Konstytucji, który mówi, że prezydent Rzeczypospolitej jest wybierany przez naród w wyborach powszechnych, równych, bezpośrednich i w głosowaniu tajnym. Wybory, które będą zorganizowane, ze względu na to, że poprzednie nie zostały poprawnie zorganizowane, będą de facto nowymi wyborami w świetle Konstytucji. To nie jest przedłużenie wyborów, to nie jest drugi etap wyborów, tylko to są zupełnie nowe wybory. I gdyby być, gdyby stać na, na takiej, można powiedzieć, na stanowisku takiej totalnej czystości prawa konstytucyjnego, to by oznaczało, że w tych nowych wyborach wszystkie czynności trzeba przeprowadzić od nowa. Wszystkie co do joty i tylko wtedy nie istniałoby ryzyko, że te wybory mogą być później w jakimkolwiek zakresie kwestionowane. Natomiast jak rozumiem, Sejm zdecydował się na taką opcję, żeby jednak stworzyć pewną możliwość, pewien przywilej, aby dotychczasowe komitety wyborcze nie musiały powtarzać swojej pracy. Czyli aby można było zarejestrować komitety, uwzględnić zebrane podpisy, uwzględnić dokonane czynności w procesie wyborczym. I prawdopodobnie, jeżeli by na to spojrzeć z punktu widzenia właśnie stanu epidemii, to być może jest to rozwiązanie racjonalne.
gdyż nie powoduje konieczności dodatkowej, nagłej pracy ze strony, ze strony wielu osób, nie powoduje dodatkowych zagrożeń. No dobrze, ale jeżeli się zdecydujemy i uznamy, że faktycznie te komitety łącznie z zebranymi podpisami można zarejestrować, no to oznacza to, że wszystkie osoby, które się pojawią w toku nowego procesu wyborczego, no nie mogą być nierówno traktowane. Te wszystkie osoby, które chciałyby korzystać z biernego prawa wyborczego, czyli każdy obywatel powyżej trzydziestego piątego roku życia, który chciałby wystartować i chciałby zebrać te sto tysięcy podpisów, nie może być dyskryminowany, nierówno traktowany w stosunku do tych, którzy wcześniej mieli na to szansę. Żeby tak się stało, taka osoba musi także mieć pewną, takie osoby i ich komitety muszą mieć szansę uczestniczenia na racjonalnych zasadach w tym procesie wyborczym, w tym także w procesie zbierania podpisów. I teraz chciałbym zwrócić uwagę na, jak, do czego to może w praktyce doprowadzić. Możemy mieć sytuację oczywiście, że będą kandydaci, którzy korzystają ze wsparcia czy to partii politycznych, czy ze zorganizowanych struktur i prawdopodobnie oni nawet mogliby sobie poradzić, gdyby te terminy określone były krótko. Ale co zrobić z takim przeciętnym kandydatem, który właśnie akurat teraz uznał, że chce wystartować i nie ma struktur? Dlaczego on ma być gorzej traktowany niż ci, którzy zarejestrowali się wcześniej? Mówię o tym, ponieważ to nie jest tylko i wyłącznie kwestia obecnie jakiejś być może gry politycznej, ale to jest kwestia, która będzie miała znaczenie z punktu widzenia późniejszej oceny ważności wyborów. Bo jeżeli zgłoszą się osoby, które nie będą mogły w tym procesie uczestniczyć, nie będą mogły zebrać w tym terminie głosów, to być może one będą później podważały w ogóle ważność wyborów i będzie istniała przestrzeń do Sądu Najwyższego, żeby w ten sposób orzekać. Zwracam na to uwagę, bo, bo z punktu widzenia respektowania biernego prawa wyborczego to jest moim zdaniem najważniejsza rzecz. Dlatego to jasne określenie terminów i przeprowadzenie tych wyborów na zasadzie faktycznej poszanowania zasady równości jest moim zdaniem w tym kontekście najważniejsze. Moja opinia zawiera też szereg jeszcze uwag dotyczących zarówno głosowania korespondencyjnego, skrócenia terminów na protesty wyborcze i na orzekanie przez Sąd Najwyższy, zmiany w strukturze organów wyborczych, a także dotyczące głosowania wyborców poza granicami kraju. Wydaje mi się, że, że ten ostatni aspekt jest szczególnie ważny, bo wiemy, jakie, jak wielkie zainteresowanie ta problematyka budziła w kontekście poprzednio organizowanych wyborów dziesiątego, dziesiątego maja. Natomiast nie chciałbym tutaj zabierać cennego czasu szanownej, szanownym komisjom i na tym zakończę w tym momencie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Teraz.